Poprzedni tydzień społeczność Przedszkola Miejskiego z Oddziałami Integracyjnymi numer siedem zakończyła na wesoło. W trakcie piątkowej imprezy dopisały uczestnikom zarówno humory, jak i bezchmurna, słoneczna aura, co zresztą w przypadku tego wydarzenia stanowi praktycznie swego rodzaju standard.
Dzieciom życzę, by nie zabrakło im okazji do dziedzięcych radości. Pikniki rodzinne to tradycja naszego przedszkola. W tym dniu kultywujemy Dzień Matki, Ojca i Dziecka. Przygotowujemy wiele atrakcji. Rodzice przygotowują w Klubie Optymistycznych Rodziców bajkę dla dzieci w prezencie na Dzień Dziecka. Natomiast dzieci częścią artystyczną dziękują swoim rodzicom za trud wychowania.
Jesteśmy żaby, aby, aby. Jesteśmy mokre, okre, okre. Mieszkamy w błocie, ocie, ocie. I się chowamy, gdy jest błociek.
Dzieci nie tylko dostroiły się do pięknej pogody, ale i pięknie wystroiły. Dzięki barwnym, pomysłowym kostiumom ich krótkie występy dodatkowo zyskały na atrakcyjności. Mimo towarzyszącej scenicznym popisom tremy, maluchy świetnie wypadły jako artyści i dowiodły, że podczas prób nie myślały tylko o tym, co by tu w przedszkolu zmalować.
Dzieci bardzo czekają na ten dzień. To jest dla nich bardzo ważny dzień. Wystąpić przed swoim rodzicem to dla dziecka jest niesamowita przygoda, duże wyzwanie, pokazanie tak naprawdę, zobacz mamo, tato, jak jestem ważny, jak wiele potrafię i właśnie robię to teraz, tu i dla ciebie.
Kto mi tuż przed snem nucił bajki bye bye.
Oprócz przedszkolaków na scenie pojawili się w piątek także dorośli. Nauczycielka z siódemki w roli piosenkarki, zaś członkowie klubu Optymistycznych Rodziców jako aktorzy. Ta pożyteczna integracja stanowi kolejne potwierdzenie oczywistej oczywistości, że wokół placówki przy Husarskiej utworzyła się jedna wielka rodzina. I to taka, która razem dobrze wychodzi nie tylko na fotografiach.
Dobre przedszkole, dobra organizacja i to się potwierdza również we współpracy Rady Rodziców z przedszkolem oraz na gruncie samej Rady Rodziców i wśród rodziców. Trudno było wybrać lepsze przedszkole i myślę, że trudno było dzieciom trafić do lepszej placówki w Legionowie. Może przedszkole jest po prostu doskonałe. Myślę, że pod każdym względem wystarczy wejść, zobaczyć pracę zarówno kadry pedagogicznej, jak i obiekty, w których, czy, czy sale, w których dzieci na co dzień przebywają.
Z tych właśnie powodów dzień bez przedszkola jego mali podopieczni uważają za dzień stracony, a każdy rodzic ma uzasadnioną nadzieję, że na straty nie pójdzie to, czego się w nim nauczą.